Cześć, witam Was w Gradaniu znadplanszy. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć na temat gry Osadnicy Narodziny Imperium. Gry od wydawnictwa Portal, której autorem jest Ignacy Trzewiczek, skierowany dla od 1 do 4 graczy. Czas rozgrywki bardzo, bardzo różny, wszystko zależy od doświadczenia graczy, ich zdolności, a także tego, czy dużo myślą, czy nie myślą. Myślę, że tak od 45 minut do 1,5-2 godzin spokojnie można w tą grę zagrać. Tak jak powiedziałem, w zależności od tego, ile osób będzie w nią grało. Tak wygląda pudełko, ja już Wam mówię, jak się gra w grę i co się tutaj znajduje w tym pudełku. Zacznijmy od tego, że dostajemy trochę drewna i trochę żetonów. Dostajemy drewno w postaci śmiesznych, postaram się Wam to pokazać. Czyli mamy tu ludziki, mamy tutaj skałę, mamy tu jabłka i mamy tutaj drewienko, które jest drewnem. I to wszystko jest drewniane. A żetony mamy trzy rodzaje, czyli złoto, tarcze oraz mieczyki. Dostajemy też znaczniki pierwszego gracza, dostajemy znaczniki, na przykład tak wygląda znacznik, który będzie oznaczać upływ czasu w tej grze. Także tych znaczników tam jeszcze troszeczkę dostajemy. Otrzymujemy taki tor punktacji, który jak widzicie idzie sobie w ten sposób, czyli takim zygzaczkiem, wężykiem do przodu. Na tym torze punktacji mamy też zaznaczenie, że gramy grę 5 rund tutaj po tej stronie i będziemy sobie tutaj zaznaczać upływ czasu w grze. Zresztą jest to narysowane, że najpierw zaczynamy z jakąś tam deską, kończymy z domem. Także tak wygląda tor punktacji. Otrzymujemy 4, ciężko to nazwać, ja bym nazwał to organizerami, nie wiem co to jest, 4 plansze gracza, mi się wydaje, że bardziej to jest organizer gracza, dla 4 nacji, bo w grze występują 4 nacje, czyli Rzymianie, czyli Egipcjanie, Japończycy oraz Barbarzyńcy. Na tych planszetkach są informacje. Informacje o tym, co produkuje dana cywilizacja, jaka jest jej cecha specjalna, jaką akcję można wykorzystywać, to jest takie przypomnienie dla każdego. Poza tym dzieli to pole gry nasze na część lewą i prawą oraz na część produkcyjną, część cech, część akcji. I jest ważne, dwustronna, czyli jak gramy mężczyzną, możemy grać mężczyzną, jak gra z nami kobieta, to może stać się kobietą. Akurat ja pokazałem kobietę, bo w przypadku barbarzyńców oni są dosyć podobni. No i oczywiście dostajemy sedno gry. Sedno gry, czyli talię kart. Mamy taką dużą, dużą talię kart zwykłych, ze zwykłymi tak zwanymi lokacjami oraz mamy talię kart frakcyjnych. Talie frakcyjne dla każdego gracza jest inna, czyli mamy 4 zestawy dla 4 graczy.
I one różnią się troszeczkę od kart zwykłych. O co chodzi w grze? W grze chodzi o to, żeby zdobyć jak najwięcej punktów zwycięstwa. Będziemy karty, które są lokacjami, wystawiać w swojej części, jak będziemy grać w swojej części cywilizacji. Każda karta na koniec gry zwykła to punkt zwycięstwa. Każda karta wystawiona na karty frakcyjnych to 2 punkty zwycięstwa. Oprócz tego w czasie gry będziemy zdobywać jakieś tam punkty, które będziemy dodawać do tych zdobytych na końcu. No i teraz pokażę Wam, czym się charakteryzują karty. Czyli mamy, jakie są karty zwykłe i co tam na nich może się znajdować oraz jakie mamy karty frakcyjne i czym się one charakteryzują. Po pierwsze, na karcie w każdej zwykłej mamy informację. Po pierwsze, co trzeba wydać, żeby ją zbudować. Czyli na przykład, żeby zbudować kamieniołom, należy wydać drewno i skałę. Wtedy możemy cieszyć się tym, że mamy kamieniołom. Mamy informację, jaka jest to nazwa karty, jaki jest to kolor karty, bardzo ważne. Mamy typ karty, czyli jest to karta produkcyjna. Akurat ta karta produkuje kamienie. I mamy też taką informację, co się stanie, jak ją splądrujemy. Czyli zamiast jej wystawiać, to po prostu napadniemy ten kamieniołom i co możemy ukraść, w tym przypadku są to 2 kamienie. Karty mogą różnić się kolorem, na przykład, o, wszystkie wziąłem szare, na przykład mogą być żółte, na przykład mogą być czerwone i tak dalej, i tak dalej. Karty po drugie mogą różnić się tym, że są produkcyjne, są karty z cechą. Karty z cechą to ich zdolności są cały czas aktywne podczas tury gracza, który jest właścicielem ich, a także czasami nagradzałem go za coś, co on zrobi. Także tutaj jest napisane, co się dzieje, jak ta karta jest wystawiona. I mamy jeszcze karty, lokacje z akcją. I są to karty, których, żeby skorzystać, należy coś tam zrobić. Przeważnie jest to robotnik, czyli ten człowieczek, albo jakiś surowiec i kładzie się na tej karcie te surowce, to znaczy, że tą akcję zrobiło i te akcje różne rzeczy dają. A to inne surowce, a to punkt zwycięstwa i tak dalej, i tak dalej. Czyli karty zwykłych lokacji tym się charakteryzują. Karty natomiast frakcyjne mają jeszcze jedno pole, to znaczy na dole mają takie napisane podpisz umowę, by otrzymywać i otrzymuj. To jest różnica w kartach frakcyjnych. Po drugie, w kartach frakcyjnych nie mamy pola splądrowania, czyli oprócz kart Japończyków, które Wam za chwilę pokażę. I mamy koszty. Koszty bardzo fajne, czasami kosztem jest domek, czyli trzeba sobie pozbyć jakiejś karty, żeby postawić kartę frakcyjną. Karta frakcyjna Japończyków charakteryzuje się tym, że można ją splądrować. Nie wszystkie, ale większość tych kart można splądrować i zawsze otrzymuje się punkt zwycięstwa. Punkt zwycięstwa w tej grze oznaczony jest gwiazdką. I teraz jak wygląda rozgrywka i jak się będziemy w tą grę bawić. Tak jak powiedziałem, gramy 5 rund. Ja teraz może przybliżę i Pokażę Wam co i jak. Gramy 5 rund. Każda z tych nacji ma swoje specyficzne zdolności, to znaczy barbarzyńcy produkują dużo ludzi, dużo robotników i mogą ich przechowywać. Mamy też Rzymian. Rzymianie produkują i trochę ludzi, i mieczyk, i drewno, i skałę, i mogą przechowywać mieczyki, czyli taki bojowy naród. Mamy Egipcjan, którzy mogą przechowywać złoto i produkują to złoto. I mamy też Japończyków, którzy mogą przechowywać jabłka, czyli tak chomikują żywność. I teraz jak wygląda rozgrywka? Rozgrywka wygląda w ten sposób, że na początku w ogóle rozgrywki każdy z graczy otrzymuje dwie karty zwykłe i dwie karty frakcyjne. I to jest jakby początek. Zapoznajemy się z tymi kartami i potem zaczynamy grać każdą rundę. Runda ma 4 fazy i po kolei jak to wygląda. Pierwsza faza to jest faza wypatrywania. W fazie wypatrywania zdobywamy karty. Jak to robimy? Po pierwsze, zawsze bierzemy kartę jedną frakcyjną, a po drugie, w zależności od liczby graczy wykładamy na stół tyle lokacji zwykłych plus jeden, ile jest graczy. Czyli jak jest 3 graczy, to będzie 4 takie karty. Pierwszy gracz, którego wcześniej wylosowaliśmy, ogląda wszystkie karty, wybiera jedną i przekazuje kolejnemu graczowi. Gracz ostatni wybiera z dwóch, ostatnią zrzuca na discard. Tą fazę, czyli fazę wybierania lokacji zwykłych, powtarzamy dwa razy. Z tym, że przy drugim obrocie to ostatni gracz, który wybiera, wybiera jako pierwszy, a ten, który zaczyna rundę, rozpoczyna jako, znaczy kończy to wybieranie. Czyli co rundę zdobędziemy dwie karty zwykłe i kartę frakcyjną. Oprócz tego będziemy starać się robić jakieś inne rzeczy. Następnie mamy fazę produkcji. Faza produkcji to otrzymanie tego, co jest napisane tutaj dla każdej nacji oddzielnie. Na przykład w tym przypadku barbarzyńców otrzymywałbym po prostu 5 ludzików, mieczyk oraz tarczę. I to jest moja produkcja. Czasami, czy też w późniejszym etapie gry, jeżeli będziemy mieć jakieś karty produkcyjne, czyli będą wystawione jakieś karty produkcyjne u nas w naszej frakcji, na przykład będę miał kartę produkcyjną, to będę sumował to, co jest na tych kartach produkcyjnych. Tutaj mamy osadę, która nam daje dwóch ludzików i powiedzmy mam jeszcze tam kamieniołom wystawiony, który daje mi jedną skałę. Czyli powiedzmy faza produkcji w moim przypadku wyglądałaby w ten sposób, że mam 7 ludzików, jedną skałę, jeden mieczyk i jedną tarczę. Czyli to, co będzie w produkcji, to jest to, co jest wystawione na górze, plus to, co jest na tej planszetce. To wszystko kumulujemy i otrzymujemy tyle tych naszych zasobów, czyli robotników, zasobów w postaci drewna, jabłek, skały, czy też złota. Złoto zastępuje dowolny zasób, czyli jest albo drewnem, albo skałą, albo jabłkiem.
Ok, następnie mamy fazę akcji. Faza akcji to tak naprawdę możliwe 5 rzeczy. Po pierwsze, możemy budować lokację. Budowanie lokacji jest bardzo proste, to znaczy po prostu płacimy koszt, tutaj jeszcze raz przypominam, płacimy koszt, wystawiamy kartę. Jeżeli jest to karta produkcyjna, to od razu otrzymujemy to, co ona produkuje. Czasami jest napisane na karcie bonus za zbudowanie, czyli na przykład za zbudowanie kamieniołomu od razu bym otrzymał 2 kamienie. I jest to taka możliwość. Mogę też budować karty frakcyjne. Karty frakcyjne, żeby zbudować, mogę mieć tu koszt zwykły, na przykład tutaj w tym przypadku jest to drewno, płacę ten koszt i buduję tą kartę, lub płacę koszt plus budynek. Żeby zbudować świątynię, muszę poświęcić jakiś budynek, czyli muszę mieć jakiś fundament. Żeby to zrobić, to rozwalam kamieniołom, czyli pozbywam się go z gry i dzięki temu mogę zbudować kartę frakcyjną wymagającą poświęcenia lokacji. Czyli taki symbol mówi o tym, że musimy poświęcić jakąś lokację. Druga z możliwych akcji, czyli to było budowanie lokacji, druga z możliwych akcji to podpisywanie umowy. Podpisanie umowy podpisujemy tylko z frakcyjnymi, płacimy jabłko, wkładamy sobie to w ten sposób i mamy, że ta umowa daje mi ludzika, co turę daje mi ludzika. Bardzo ważne, umowa jest dość mocno tutaj się trzyma. Jest niewiele rzeczy, które mogą działać negatywnie, żeby tą umowę w jakiś sposób zabrać. Czyli druga z modyfikacji to jest podpisanie umowy. Trzecia to plądrowanie. Plądrowanie wymaga od nas posiadania mieczyków. I teraz mogę plądrować dwie rzeczy. Albo plądruję swoją kartę, to znaczy, jeżeli mam na ręce kartę z lokacją zwykłą, mogę ją splądrować, czyli odrzucam mieczyk i po prostu odrzucam kartę, ale biorę to, co jest napisane w polu splądruj i weź. Mogę też plądrować lokacje, które są wystawione przez innych graczy. Czyli jeżeli jakiś gracz ma już wystawioną jakąś lokację zwykłą, to płacąc dwa mieczyki, mogę mu ją splądrować. Wtedy ta jego lokacja daje mi to, co tutaj jest narysowane. Poza tym staje się fundamentem. Co to oznacza? Oznacza to to, że przewracamy na drugą stronę. Gracz, któremu zostało to splądrowane, otrzymuje drewno takie, nie wiem, no spaliliśmy mu chatę, ale odzyskał sobie jakieś tam drewno. I może tą kartę wykorzystać jako podkładkę później, czyli poświęcić to jako fundament do kolejnych budowania kart frakcyjnych. Ok. Czwarta możliwość, przepraszam, to jeżeli mamy kartę z akcją, czyli mamy jakieś karty akcyjne wystawione, możemy wydać to, co na tej karcie jest napisane, w tym przypadku na przykład człowieczka i jabłko wydaję, aby otrzymać w tym przypadku 2 punkty zwycięstwa. Wtedy kładę człowieczka i jabłko tutaj, zaznaczając, że tą akcję wykonałem i już jest to czwarta z możliwych akcji. I piąta możliwa akcja to jest wymiana. Wymiana, którą może robić każdy gracz.
To znaczy możemy wydać dwóch robotników po to, aby otrzymać albo drewno, albo skałę, albo jabłko lub dobrać jedną kartę. To ważne, mogę to wykonywać ile razy chcę i mogę też wykonać to od razu, na przykład, nie wiem, 3 rzeczy zrobić, czyli wydać 6 ludzików, żeby otrzymać drewno, skałę na przykład i jabłko. I tak naprawdę jest to 5 akcji, które będziemy robić i będziemy powtarzać je przez 5 rund. Bardzo ważne, mamy takie coś, czyli tarczę. Możemy bronić swojej karty, kładąc taką tarczę. Powoduje to, że aby splądrować taką kartę, należy wydać jeden mieczyk więcej, czyli tych mieczyków można zrobić, czy trzeba wydać w tym przypadku 3, a nie 2. Mamy też, tutaj to też ważne, mamy też takie karty, które będą nam tutaj wiele, wiele mieszały, ale to jakby ciężko powiedzieć, bo to trzeba by przeglądać każdy deck, żeby wam pokazać, czym się te karty charakteryzują. W każdym razie na koniec gry, czyli po piątej rundzie, gramy do momentu, kiedy pasujemy. Kiedy spasujemy, to pozostali gracze grają, grają, grają. Jeżeli wszyscy spasują, to kończymy rundę i przechodzimy do kolejnej. Przepadają nam wszystkie co rundę zasoby, których nie możemy kumulować. Na przykład, jeżeli byłbym barbarzyńcą, to drewno, kamień oraz jabłka przepadają mi. Mogę tylko przechować ludzi na kolejną rundę, czyli jakby chomikować ich, żeby wydawać ich sobie później. W kolejnej rundzie znowu mamy fazę wypatrywania, fazę produkcji, fazę akcji i fazę czyszczenia, czyli w fazie czyszczenia odrzucamy wszystko z kart, które już były i rozpoczynamy kolejną rundę. W piątej rundzie podliczamy, jeszcze raz przypominam, punkty. Każda zwykła alokacja to punkt, każda alokacja frakcyjna to punktów 2. Podliczamy punkty i określamy, kto jest zwycięzcą. W przypadku remisu, bardzo fajne, to surowce determinują, kto wygrał. Mieliśmy taką sytuację, w której ważyło to o losach rozgrywki. Także tak wygląda pokrótce, jak się gra w Osadników. Jeszcze raz Wam pokażę to bardzo fajne pudełko Osadnicy Narodziny Imperium. Dziękuję Wam za obejrzenie filmiku i zapraszam Was na kolejne, a także oczywiście zapraszam Was do posłuchania tego, co myślimy o tej grze, czy nam się podobało w nią granie na znadplanszy.pl. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz i do zobaczenia, do usłyszenia.